Ten gość bardzo chciał mieć spoiler do swojego samochodu, ale nie byle jaki. Wersję na kryzys budżetowy. Gdy cena przyprawiła go o zawał serca, powiedział: pieprzyć to. I to dosłownie. Uzbrojony w piankę, drut i śruby wystarczająco długie, by zbudować most, zabrał się do roboty. Wytrzymałość konstrukcji. Kto by się przejmował fizyką, mając do dyspozycji ślepą determinację i resztki ze sklepu budowlanego? Napakował trochę tektury dla nadania kształtu, bo nic tak nie świadczy o aerodynamice jak kartony po pizzy z recyklingu, i wyrzeźbił swój wymarzony trójkąt, niczym prawdziwy podjazdowy Michał Anioł. Gdy pianka wyschła, a on sam prawdopodobnie zakwestionował swoje życiowe wybory, wyszlifował dzieło, jakby to była znakomita rzeźba, i opędzlował je szpachlą, by nadać mu to prawie legitne wykończenie. Teraz pora na malowanie. Starannie omijając reflektory i tablicę rejestracyjną, bo hej, może i jest lekkomyślny, ale nie jest przestępcą. I w ten oto sposób oficjalnie stał się częścią franczyzy PiankaIWściekli.